Dlaczego śpiewam na filmikach? Bo śpiewać każdy może, jeden lepiej, a drugi trochę gorzej. I o ile dawniej śpiewanie na filmikach, co też nagrywałam, traktowałam jako formę autoterapii, bardziej konfrontowanie się ze swoją traumą, tak teraz traktuję śpiewanie jako ekspresję mojego wewnętrznego dziecka. Pozwolenie mojej wewnętrznej Iwonce na to, na co kiedyś miała ochotę. Czyli śpiewać jak umie, tańczyć jak umie, pląsać, podskakiwać tak jak umie. Pozwalam jej na jej ekspresję, na jej dziecięcą radość, na jej dziecięcą spontaniczność, na jej dziecięcą emocjonalność, niezależnie od oceny innych ludzi, od krytyki na przykład, od lęków. I dzieje się teraz tak dla mnie, bo odkrywam swoją dziecięcą stronę, dziecięcą, spontaniczną, radosną część. I dzieje się tak, bo weszłam w każdą sytuację, kiedy ta dziewczynka, ta mała Iwonka, moja mała Iwonka chciała śpiewać, chciała tańczyć, występowała w szkole, była za to krytykowana, wyśmiewana, oceniana, odrzucana. Do tego stopnia, że stało się to dla mnie tak ogromną traumą, że nie byłam w stanie na żadnym występie publicznym wystąpić, bo lęk był taki silny. Więc uzdrawiając rany wewnętrznego dziecka, ono naprawdę odpłaca nam się dziecięcą radością, spontanicznością, ekspresją. Pozwólmy sobie zajrzeć w głąb siebie i uzdrówmy to, co potrzebuje uzdrowienia i zobaczenia. Dziękuję.